Witamy Państwa na Al Bayt Stadium, na którym kibice nie mogą już doczekać się spotkania. Najbliższe półtorej godziny spędzą Państwo w towarzystwie Jacka Laskowskiego i moim, czyli Tomasza Smokowskiego. Zapraszamy na jedną ósmą finału tych Mistrzostw Świata. Reprezentacja Polski zmierzy się z Francją.
Jedna ósma finału to już nie przelewki. szesnaście zespołów i każdy z aspiracjami. Każdy planuje grę w ćwierćfinale, ale tu wygra tylko jedna z tych drużyn i za dziewięćdziesiąt minut powinno być wiadomo, która.
A oto skład reprezentacji Polski. Wojciech Szczęsny w bramce, Piotr Zieliński oraz Grzegorz Krychowiak zagrają na skrzydłach. Wysuniętym napastnikiem będzie Robert Lewandowski. Realizator pokazuje nam teraz jedenastkę reprezentacji Francji. A więc zagrają jeden cztery trzy trzy z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
Reprezentacja Francji zaczyna mecz, a my życzymy Państwu i sobie dobrego widowiska. Frankowski. Czy wykorzysta tę okazję? Odbija, chwilowo gasi pożar.
Rafael Varane. Dobra ta interwencja. Znakomite, prostopadłe podanie. I Lewandowski! Ale nie! Słupek! No jednak nic z tego nie będzie.
Niewiele tam zabrakło, gdyby piłka odbiła się pod innym kątem, mielibyśmy prowadzenie. Serca nam trochę szybciej zabiły, ale wynik się nie zmienił.
Tak, było nieczyste zagranie w polu karnym. Sędzia wskazuje na wapno. Czy padnie pierwsza bramka meczu? Nie, nie ma gola! Bramkarz broni karnego. Z pewnością graczem, na którego warto dziś zwrócić baczną uwagę, jest Robert Lewandowski.
Potrafi panować nad piłką, jakby miał ją przyklejoną do nogi.
Chyba trafi! Blokuje, ale muszą szybko wyjaśnić sytuację. O, i to był książkowy odbiór piłki. Polacy oskrzydlają rywali. No nie napracował się tutaj przy tym strzale bramkarz. Sędzia stosuje korzyść. Polacy wciąż przy piłce. Zieliński przyjmuje piłkę. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Musi trafić! No szkoda teraz. Ładnie się złożył. Wszystko zrobił jak należy.
Zabrakło trochę szczęścia z tego woleja.
Nie, tak grać nie można. Sędzia pokazuje żółtą kartkę i udziela ostrzeżenia.
Oby skutecznego.
No, tak to można podawać na orliku. Łatwy przechwyt. Lewandowski ma teraz piłkę. No tak, bramkarz w tej sytuacji nie musiał się wysilać.
Tak, był bardzo dobrze ustawiony i widział, że ten strzał nie zmierza w światło bramki.
Próba odbioru w ataku. Ale uwaga, mamy przechwyt po pressingu. Popatrzmy, co to przyniesie. Znakomite zachowanie w defensywie. Znakomite. Znajduje tam Kyliana Mbappé. I to tyle z tej akcji. Ma wsparcie, by to rozegrać. Bramkarz teraz spokojnie, nie musiał się wysilać. Niepotrzebna strata i może być groźnie. Zabrakło precyzji w tym podaniu Lewandowskiego. Traci piłkę. Oj, teraz w poważnych tarapatach. Zabiera rywalowi piłkę. Czy będzie okazja? To była świetna okazja, ale obrońca się nie zastanawiał. Wybił piłkę. Dobry pressing, odebranie piłki pod polem karnym. Z piątego metra wznowi bramkarz. No nie, tak to miało wyglądać. Od razu strata. Varane. Zdecydowane wejście w piłkę. I Francja traci piłkę. No i nawet nie drgnął bramkarz. Był pewny, że nic z tego nie będzie.
No, od początku widział, że to uderzenie nie zagrozi jego bramce.
Guendouzi. Kylian Mbappé. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór.
Lewandowski ma teraz piłkę. Skutecznie utrzymuje się przy piłce. Wciąż mamy remis, a oni cierpliwie szukają okazji. Spokojnie sobie poradził z tym strzałem Hugo Lloris. Doskok do rywala i po akcji. I teraz centra w szesnastkę. Nieudane uderzenie. Szkoda straconej okazji, choć zdaje się, że dodatkowo był spalony.
Tak, nawet gdyby piłka trafiła do siatki, to bramka nie zostałaby uznana.
Okazuje się, że pogramy tylko o minutę dłużej. Holuje piłkę. Co teraz wymyśli? Znakomicie teraz zagrał w obronie. Piłka odzyskana. Gwizdek oznacza, że czas na przerwę na stadionie Al Bayt. Reprezentacja Francji zaczyna mecz, a my życzymy Państwu i sobie dobrego widowiska. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Musi trafić! Lewandowski ma teraz piłkę. No tak, bramkarz w tej sytuacji nie musiał się wysilać.
Tak, był bardzo dobrze ustawiony i widział, że ten strzał nie zmierza w światło.
I Francja traci piłkę. No i nawet nie drgnął bramkarz. Był pewny, że nic z tego nie... Już po zmianie strony i zaczynamy grę, proszę Państwa. Rywale próbują odebrać mu piłkę, ale on sobie z nimi radzi. Dobrze wyglądał ten atak, to mogło się udać, ale piłka została przejęta. Szuka sobie teraz miejsca do ataku. Gol! Ależ on to zrobił! Przepięknie się złożył do tych nożyc. Takie gole można oglądać raz po raz. Naprawdę zasłużone brawa.
I oto mamy powtórkę. Naprawdę koncertowo ograł obrońcę. A potem zawodnik świetnie się zastawił, osłonił piłkę, następnie umieścił ją w bramce. To było wykończenie prima sort.
Prowadzą zatem jeden do zera. Fatalne podanie. Piłka w zasadzie sama trafiła do rywala. Zieliński przyjmuje piłkę. Niewiele brakowało, ale wystarczyło, żeby spokojnie odprowadzić piłkę wzrokiem.
Tak, to bramkarskie abecadło. Zawsze trzeba dokładnie wiedzieć, gdzie jest bramka. Brawa za opanowanie.
Tchouaméni. Francuzi oddają piłkę. Frankowski. Lewandowski, będzie groźnie. Strzał, słupek, piłka w grze. I centra. Spokojnie sobie poradził z tym strzałem Hugo Lloris.
Gdyby to wpadło, mogło już być po meczu. Na szczęście dla drużyny broniącej się w tej sytuacji konstrukcja bramki okazała się sprzymierzeńcem.
Ciekawe, czy z tej kolejnej akcji coś wyniknie. Czy znowu obejdą się smakiem? Broni! Dobrze! Piłka w rękach bramkarza. Zachował się teraz podręcznikowo. Dobra interwencja, rywal bezradny. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Opłaciło się przycisnąć. Co teraz? Teraz centra do Lewandowskiego. Tak jest! Dwa słowa! Robert Lewandowski! Czy trzeba coś dodawać?
Strata w takim sektorze boiska rzadko uchodzi na sucho. Jeden błąd, chwila zawahania i drużyna przeciwna od razu rzuca się na piłkę.
dwa do zera. Gramy dalej.
Number nine, Robert Lewandowski.
Matty Cash. Podanie do Zielińskiego. Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego. Ależ teraz będzie okazja! Strzelił raz i strzela teraz po raz drugi! Wcale nie wygląda, by miał dość. Wyraźnie trafił z formą na ten mecz.
Johan Cruyff patrzy na tę powtórkę w niebie i się uśmiecha. To była szkoła holenderskiego pressingu w najlepszym wydaniu.
Zaczynamy ze środka boiska. Polacy z miażdżącą przewagą trzech bramek. Piękne podanie, będzie ciekawie. Groźne dogranie, ale dobrze wyczute intencje. Piłkę ma Kingsley Coman. Matteo Guendouzi. Aj, nie było to przemyślane zagranie. Strata. Krychowiak. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Świetnie zapowiadała się ta akcja, naprawdę. Ale już jest tylko wspomnieniem. Świetne, filtrujące podanie. Co tu się dziś dzieje? Robią co chcą, mają cztery bramki przewagi.
Powtórka pokazuje, że Robert Lewandowski to nie tylko świetny snajper. Tym razem doskonale dograł to prostopadle. A gdy piłka trafiła do celu, pozostało już tylko wykończyć akcję zespołu. Tak to się robi.
I po tej bramce jest cztery zero. Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry. I tyle było z posiadania piłki. Zieliński. Niepotrzebna strata, fatalnie zagrał.
Matteo Guendouzi. Podanie do Comana. Znajduje tam Kyliana Mbappé. Rywale próbują odebrać mu piłkę, ale on sobie z nimi radzi. Takie podanie nie miało szansy dojść. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Krychowiak. Z piłką teraz Krychowiak. Jest za linią obrony. Uwaga! Nie do wiary! Naprawdę nie mają litości. Znowu bramka! Podwyższają prowadzenie. Deklasacja!
Na powtórce widać podanie wymierzone idealnie, jak w jakiejś grze komputerowej, ale znakomicie też zachował się sam strzelec. Zastawił się, nie dał sobie odebrać piłki i skutecznie wykończył.
W futbolu różne rzeczy się zdarzają, ale to starcie wydaje się już być rozstrzygnięte. Teraz będzie niebezpiecznie! No i mamy spalonego.
Trochę zabrakło, żeby wrócić na pozycję. Drobne nieporozumienie, ale tak to bywa w ferworze walki.
Piłkarze pograją jeszcze zaledwie pięć minut. Tak to powinno wyglądać w odbiorze. Polacy mają sporo przestrzeni wzdłuż linii bocznej. Centruje teraz w szesnastkę. Hmm, miało być groźnie, ale jednak nie tym razem. Theo Hernandez. Dembele dostaje piłkę. Sędzia zadecydował o doliczeniu trzech minut gry. Świetne teraz zachowanie. Znowu są przy piłce. Podanie do Koundé. Nowy zawodnik już gotowy do gry. Czy wpłynie na wynik meczu? Końcowy gwizdek! Mamy to! Nikt już na pewno nie odbierze Polakom awansu do kolejnej rundy.
Można już świętować awans do kolejnej rundy. Drużyna zagrała dziś z wiarą we własne możliwości i przełożyło się to na wynik końcowy.
Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Musi trafić! Lewandowski ma teraz piłkę. No tak, bramkarz w tej sytuacji nie musiał się wysilać.
Tak, był bardzo dobrze ustawiony i widział, że ten strzał nie zmierza w światło.
I Francja traci piłkę. No i nawet nie drgnął bramkarz. Był pewny, że nic z tego nie będzie.
Od początku.
Szuka sobie teraz miejsca do ataku. Zieliński przyjmuje piłkę. Niewiele brakowało, ale wystarczyło, żeby spokojnie odprowadzić piłkę wzrokiem. Teraz centra do Lewandowskiego. Tak jest! Dwa słowa! Robert Lewandowski! Czy trzeba coś dodawać? Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się. Strzelił raz i strzela teraz po raz drugi! Wcale nie wygląda, by miał... Świetne, filtrujące podanie. Co tu się dziś dzieje? Robią co chcą, mają cztery bramki przewagi. Z piłką teraz Krychowiak. Nie do wiary, naprawdę nie mają litości. Znowu bramka.